Witajcie kochani na dzisiejszym filmie, w którym opowiemy o miłości oraz o wolności. Zapraszam. Kochani, na dzisiejszym filmie opowiemy o miłości. Opowiemy o miłości innej niż to, jak powszechnie rozumie ją ten świat, ponieważ ten świat przywykł do tego, żeby rozumieć miłość jako przywiązanie, jako przykucie. Tutaj za mną są dwie istoty, Maria Magdalena i Jeszua, Jezus. Dwie istoty, które są, chciałoby się powiedzieć były, ale są dalej reprezentantami dla nas takiej miłości, w której znajduje się taki pierwiastek wolności. I teraz im bardziej wchodzimy w głąb, im bardziej zanurzamy się w głębie mistycznej prawdy, w tym miejscu może warto jeszcze odesłać tych, którzy chcieliby takiej naprawdę głębokiej, duchowej strawy. Zapraszam serdecznie na wideokurs Droga do Boga, subskrypcja miesięczna. Jest to naprawdę sporo, dużo materiałów dotyczących głębokiego, mistycznego rozwoju drogi. Kurs pomaga i pomógł już wielu osobom. Piszecie bardzo miłe opinie, komentarze, jak wasze życie, jak wasze postrzeganie się zmieniło, jak ewoluowało i jestem z tego powodu bardzo rad, tak więc w razie czego link do kursu znajdziecie w opisie. I teraz przechodząc dalej do naszego tematu. Miłość i wolność jest takie miejsce, że zaczynają do siebie bardzo, bardzo się zbliżać, a im bardziej oddalamy się od prawdy, od źródła, to tym bardziej miłość i wolność się rozchodzą i nie są w ogóle tym samym. Tak więc zacznijmy może od takiego typowego postrzegania. A typowe postrzeganie jest takie, jak daję komuś wolność, to on jest wolny. I nie musi go być przy mnie i nie muszę się z nim spotykać. I w zasadzie tego nie lubię, <laughs> dlatego daję mu wolność i, i nie chcę mieć z nim nic wspólnego, to on jest wolny, a tych, których kocham, no to oni mają wszyscy być przy mnie, ja mam być przy nich i mamy się spotykać i mamy razem funkcjonować i czy to jest firma, i czy to jest relacja, czy to jest rodzina, czy to są przyjaźnie, znajomości, to po prostu mamy być razem i mamy powtarzać to nasze spotkanie i to nasze współbycie i to nasze bycie wspólnie razem w problemach, a tych innych to my nie lubimy, im dajemy wolność, oni są wolni, robią źle, inaczej, nie tak jak nam się podoba i my jesteśmy razem w miłości, a tamci są wolni i są źli.
Troszeczkę przyjaskrawiam, ale wiecie, o co chodzi. Na poziomie takim dualistycznym, na poziomie tej świadomości tak zwanej trójwymiarowej, kochani, wolność i miłość to są w ogóle zupełnie inne rzeczy. No ja ci daję wolność, na przykład, nie wiem, w relacji, daję tobie wolność, to znaczy, że sobie idź. Kocham ciebie, to znaczy ja nie odchodzę, ani ty nie odchodzisz, bo ja ciebie kocham. Czyli tak naprawdę to są dwie strony tej samej rzeczy, która jest po prostu przywiązaniem i, i uplątaniem, tak? I wolność, czyli brak tego przywiązania, czyli tak naprawdę odrzucenie, tak? Drugiej strony, drugiej osoby, drugiej istoty. I z drugiej strony mamy miłość, tak jak rozumieją ten świat, czyli ja kocham to miejsce pracy i ten pracodawca kocha mnie, tak więc my jesteśmy na siebie przykuci, jesteśmy na siebie skazani. I tak samo w relacji jesteśmy na siebie skazani. W jakimkolwiek jesteśmy na siebie skazani. Tak musi być, bo to jest miłość, bo tak wygląda miłość. I patrząc społecznie, z punktu widzenia kontroli społeczeństwa, jest to nieprawdopodobnie korzystny układ, ponieważ on zapewnia większe skostnienie społeczeństwa, większą taką sztywność, co powoduje, że łatwiej jest społeczeństwem sterować oraz nim manipulować. Jeżeli zaczynamy przechodzić z naszym doświadczeniem na pole duchowe, na pole mistyczne, to wtedy okazuje się, że wolność i miłość zaczynają do siebie zbliżać, tak? Niebezpiecznie blisko. I wtedy powstaje taki, taka ciekawostka, jak relacja tych dwóch szanownych państwa za nami. W ogóle warto powiedzieć, że mamy warsztat właśnie z energią Marii Magdaleny oraz Jeszuły piętnastego osiemnastego luty, lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego w Jaworowym Domu. Tutaj macie, w opisie tego filmu jest link do tego warsztatu. Zapraszamy serdecznie. Piękne miejsce, głęboki, transformujący czas, piękna grupa, piękni ludzie. Jeżeli kogoś przyciąga ta energia, to, to tak, to będzie bardzo fajny warsztat. Poprowadzę ja oraz Dominika, tak więc są ten aspekt żeński i męski również się znajduje, takie odzwierciedlenie w formie. Mamy zaplanowane również oprócz głębokich medytacji, na pewno się pojawią jakieś przekazy od mistrzów, mistrzyń, przemyślenia, takie zanurzenie się właśnie tematem spotkania jest pełnia miłości. Właśnie tej miłości, o której teraz będziemy mówić, kochani, to jest zupełnie inna miłość. Miłość, im bardziej zbliżamy się do miłości boskiej, to musimy, może od innej strony. Człowiek jak kocha, czyli przywiązuje się lub kogoś nie lubi i go odpycha, bo nie zgadza się z jego poglądami, czy nie zgadza się z jego sposobem życia, no to to my już sobie to opisaliśmy. I mamy tych naszych, których kochamy, bo oni są podobni do nas, często nie są, ale my staramy się stworzyć jakiś konglomerat i sobie tak być. Zobaczmy kontrast, na zasadzie kontrastu, jak kocha Bóg. Bóg kocha w ten sposób. Słuchaj, moje święte dziecko, czyli każdy z nas. Możesz zrobić, co zechcesz.
Dużo. Ale ja ciebie będę tak czy siak kochał. Dużo. I uwaga, jeżeli zrobisz coś, co jest szalone, to będziesz się męczył, bo się ode mnie oddzielisz, bo jestem twoim rodzicem, tak to ujmijmy, tak świadomość jakby w ten sposób świadomość myśli. Świadomość jest istotą, sprawą, rzeczą globalną, tak? To jest, ona jest wspólna dla każdej istoty, dla ciebie, dla mnie, dla, dla wszystkiego, co jest, dla tych przedmiotów, dla tego kwiatka, który gdzieś tu stoi, czy dla tego kawałku, dla tego kawałka kory. Mamy wspólną tą jedną samą świadomość. I teraz ona myśli w taki sposób. Świadomość po prostu jest. A człowiek w tym swoim chorym konstrukcie człowieczeństwa oddziela się, czyli okej, ja jestem tutaj, tu jest lampa, tu jest lampa, a co ty sobie pomyślisz, a ciekawe, kto to obejrzy, a tutaj jest kwiatek, trzeba go podlać, a tu jest tamto, a tu jest to i, i, i lęk. Lęk oddzielenia i poczucia, że ja nie jestem częścią pełni, częścią jedności i to jest, kochani, jeden wielki fałsz, to jest jedna wielka ułuda, to jest kłamstwo. Jesteśmy częścią tej większej całości, ale w tej większej całości są na przykład takie siły lucyferiańskie czy satanistyczne. Na poprzednim warsztacie, który był z energią Michała Archanioła, tak w ogóle nagrania z tego warsztatu, przekazy znajdują się w subskrypcji z wideokursem Droga do Boga, tak więc tych, którzy są tym zainteresowani, zapraszam i odsyłam w tamto miejsce. Tak jak mówiłem, linki do tych subskrypcji są dwa warianty, miesięczny albo roczny. Macie w opisie poniżej. Kochani, w piękny sposób w jednym z tych przekazów Michał Archanioł powiedział coś takiego. Lucyfer to jest mój brat, to jest moja rodzina, tak? To jest oczywiście taki symboliczny pewien podział, ale to obrazuje pewne siły, które operują w świadomości człowieka. Tak więc to jest mój brat, ale to, że ja go kocham, to nie znaczy, że mam iść za nim i nie znaczy, że mam dać się mu manipulować i to nie znaczy, że mam go odrzucić, ale on, skoro tak wybiera, jak wybiera, ja potrzebuję postawić mu takie coś, że to jest twój wybór, a mój jest mój tutaj inny. I w tym miejscu zobaczcie proszę, że w obrębie tej świadomości zbiorowej, w tym polu świadomości istnieje zgoda na to i pełna miłość, i pełna wolność, czyli coś, z czego my jako ludzie mamy z tym kuriozalny wręcz problem. Zobaczcie proszę, kochani, jak sposób myślenia tego świata jest odległy od tej miłości, która jest wolnością, jednocześnie postawieniem granicy, jeżeli jest to niezbędne. Zobaczcie, jakie to jest odległe, bo my się z miejsca chcemy do czegoś, do kogoś, do miejsca, do osób, do, do rzeczy przykuć. Tak, to jest moje. Ja tu już tyle jestem. I my mamy kuriozalny wręcz problem z tą wolnością, żeby dać innym wolność wyboru. W szczególności teraz na Ziemi niektórzy ludzie, którzy bardziej w tych strefach ezoterycznych siedzą, mówią o takiej rzeczy, która się dzieje, rozdzieleniu świadomości, w sensie, że niektórzy wzrastają, niektórzy upadają jeszcze bardziej i każdy ma pole wyboru. I jest w tym moim zdaniem sporo prawdy, bo faktycznie taki proces jak najbardziej się dzieje, że Jesteśmy proszeni, żeby jeszcze bardziej się wznieść w naszym pojmowaniu miłości i wolności. I zobaczcie, że to jest takie pojmowanie właśnie wyższe, że ja pozwalam drugiej stronie, żeby miała swój wybór, swój. Jednocześnie ja mam również swój wybór i sw- również swoją wolną wolę. Zobaczcie, że jak my wchodzimy w pole relacji, nieważne czy to jest relacja biznesowa, czy to jest relacja romantyczna, czy to jest relacja koleżeńska, przyjaźń i tak dalej, my nie dajemy sobie z automatu, jesteśmy wręcz uczeni nie dawania sobie takiego wyboru. No bo ty nie masz wolności, czy, czy pójdziesz do szkoły. Po prostu wszyscy mają chodzić. Wiadomo, jest edukacja domowa, inne, inne aspekty, ale generalnie nie ma wolności. Nie mówię też, czy to jest dobre i złe, tylko po prostu nasz system tak myśli, człowiek tak myśli. Nie ma wolności w aspektach. Jak jesteśmy razem, to jesteśmy razem, koniec, jesteśmy razem, tak? Jak jestem w tej pracy, to jestem w tej pracy, jestem w tej pracy. Nie ma takiego głębokiego pogodzenia na zmianę, który jednocześnie nie jest anarchią, ponieważ niektórzy ludzie mają taką tendencję, że tą wolność rozumieją jako lęk, w tym sensie, że przybliżam się do czegokolwiek, przybliżam się na przykład do pracy, albo przybliżam się do relacji. I to jest dla mnie zbyt duże zobowiązanie, a ja jestem zbyt dziecinny, jestem zbyt Piotrusiem Panem czy małą jakąś królewną, że to zobowiązanie jest dla mnie zbyt duże i ja kończę to, bo ja chcę czegoś nowego, ja chcę wolności. I teraz ta wolność, o której tutaj mówię, połączona z miłością, zbiegająca do tego samego, to nie jest wolność na zasadzie ucieczka. To nie chodzi o to, że ty skaczesz sobie po relacjach, czy że zmieniasz pracę, pach, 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 pach i tylko ja jestem cały czas w wolności, ponieważ wolność i miłość zbiegają się do tego samego. To nie jest ucieczka. Zobaczcie proszę, jak my wewnętrznie mamy taką możliwość, piękną możliwość do tego, żeby dawać sobie wolność i dawać drugiemu wolność, jednocześnie zachowując możliwość kochania. Ponieważ jeżeli robimy, teraz mówię o perspektywie głęboko duchowej, mistycznej, jeżeli ktoś nie rozumie, ponownie odsyłam, czy do filmów na tym kanale, czy głębiej na wideokurs Droga do Boga, link w opisie. Polecam z serca, ponieważ wiem, wasze relacje, żeby mi ktoś mówił, że to jest moja opinia, wasze relacje, wasze opinie można sobie przeczytać, on po prostu działa. Kochani, wolność i miłość polega na tym, że ja daję tobie wolność, daję sobie wolność, ale jednocześnie nie przerywam. To jest ekstremalnie istotne, ponieważ zazwyczaj jak obserwuję, na czym polega wolność, jak ludzie to rozumieją, to jest przerwanie naszej jedności.
I to już jest fałsz, to już jest duchowa ułuda, to jest złudzenie, to jest, używając tradycyjnego słownictwa, tylko proszę nie zrozumieć tego opacznie, to jest grzech w tym sensie, grzech to jest pomyłka, która człowieka boli. My jesteśmy duchowymi istotami. Wszystko, co my tworzymy w naszym umyśle, wszystko, co myślimy, czujemy, wysyłamy do wszechświata, do nas wraca. Teraz jeżeli ja popełniam grzech, który polega na tym, że rozrywam tą łączność, tą jedność, która jest, to jest grzech, w tym sensie to jest ból, który sobie sam zadajesz. Rozumiesz? To jest ból. Po prostu normalny ból. Jeżeli nie jesteś bardzo wrażliwy, to tego nie czujesz. Notabene jestem w trakcie tworzenia kursu o wrażliwości duchowej, o wysokiej wrażliwości, ponieważ część z Was, podobnie jak ja, ma taką specyfikę. Kurs jest w trakcie powstawania. Jeżeli macie jakieś ciekawe pytania do niego, jakieś sprawy, które chcecie, żebym koniecznie na nim poruszył, to napiszcie proszę w komentarzu. Wolność i miłość zbiegają się w tym sensie, ja nie rozrywam tej unii, tej jedni, którą Bóg stworzył. I teraz poczujcie proszę, że ty masz prawo dać komuś wolność, masz prawo dać sobie wolność i nie przerywaj tylko tej unii, tej jedni, która jest. Nie rób na nią, nie gwałć jej, mówiąc tak bardzo dobitnie. Nie rób jej krzywdy tej jedni, ponieważ jeżeli będziesz to robić, to nie jestem ja, to jest zły człowiek. Ja daję mu wolność, bo go nie lubię, bo on jest zły, bo on źle postępuje. To nie jest wolność, tylko to jest po prostu osąd i chęć odsunięcia się od swojego własnego sądu. To nie jest to samo. I teraz to jest wielka sztuka i na przykład widziałem nawet, kiedyś wpadła mi w ręce książka Osho, który w zasadzie, jeżeli chodzi o relacje, powiedział czy napisał to, co zostało powiedziane przed chwilą, że większość tego, co ludzie rozumieją jako relacje, to nie są relacje, tylko są uplątania i uwiązania. I takie relacje oparte na wolności, tutaj mamy dwa, czy jeden archetyp relacji i dwa archetypy istot, które taką relację sobie stworzyły, to kochani, tego, to jest jakby, <laughs> tego nie ma, tak? Jakby się spojrzysz na świat, to nie ma wzorców czegoś takiego, to jakby nie istniało, no bo ludzie daje sobie wolność. No to nie jesteśmy razem, no taka, ta, ta, taka wolność została sobie dana. A tutaj chodzi o to, żeby dać wewnętrzną wolność możliwości podjęcia wyboru komuś i sobie i wstajesz rano, okej, ja czuję, że mam iść do tej pracy, bo po prostu tak czuję, że mam robić. Ja czuję, że mam robić to, czym się zajmuję. Ja czuję, że mam być w tej relacji, bo po prostu z mojej wolności to wynika i wtedy jest bardzo realna szansa, że ta druga strona również w wolności będzie dawać ten sam wybór tobie i sobie i w wolności wybierze kontynuację czegoś i tylko pod warunkiem, że wyższa siła zadecyduje, że to jest koniec te, tego spotkania, to wtedy należy się temu podporządkować. Ponieważ jeżeli się temu nie podporządkujesz, To ona i tak to zrobi, ale po prostu ilość bólu tego rozszarpania i oddzielenia tych dwóch istot, które się spotkały na jakiś czas i mają iść każdy w swoją drogę, będzie tak potężny ten ból, że to po prostu nie ma sensu. To więc wyższa świadomość i tak może pewne rzeczy zakończyć, jeżeli będzie chciała. I tak to wypowiedzenie może zostać wręczone. Albo to będzie awans, podwyżka, czy cokolwiek innego, czy przeniesienie na inne stanowisko. I czy to będzie obrączka zaręczynowa, czy to będzie obrączka ślubna, czy to będzie brak obrączek, czy to będzie pewna obietnica, czy to będzie pozew. Mamy możliwość dawania sobie, sobie wolności. Jeżeli dajemy sobie tą wolność, to nie niszczmy tej jedni. Jeżeli będziemy niszczyć, to ten jest zły, że on tak robi, że on ode mnie odchodzi, że tutaj tamto, że tutaj ta kobieta, że tutaj to, że ta praca taka, że oni mnie nie doceniają i tak dalej. Dajmy sobie wolność, tak? Wolność. I teraz poczujcie proszę, że ta wolność i miłość to jest dobro i to jest jedno i to samo. Tak naprawdę na najgłębszych, najgłębszych poziomach to się zbiega. To jest miłość boska. My używamy różnych słów, czy miłość, czy wolność, czy jednia. Ale zobaczcie, że ta wyższa jaźń nie widzi rozróżnienia. To my widzimy na poziomie słów rozróżnienie. A ta wyższa jaźń nie widzi go. I ona po prostu stwarza i to jest takie, jakie jest. I każdy ma wybór i może tak zrobić, że wybierze trudną, ciężką, ciemną drogę, ciemną wędrówkę. Może zostanie przez kogoś skuszony, żeby tak było. I ten wybór należy uszanować, że ktoś tak wybiera, ale jednocześnie zachować ten pierwiastek miłości, w którym nie ma przykucia, ale jest ten, ta miłość. To okej, ty tak wybierasz, dobrze. Masz prawo, ja nie pozwolę i nie dam, żeby mnie to niszczyło, ponieważ tu jest moja możliwość postawienia tak zwanej granicy, ale jednocześnie będę wysyłał miłość w taki sposób, że nie będzie to dla mnie autoagresją. Teraz też o, o odniesienie troszeczkę do kursu o wysokiej wrażliwości, który jestem w trakcie tworzenia, który, który montuję i właśnie <laughs> to są tematy, które między innymi na nim też poruszam troszeczkę. Nie ma tego takiego przykucia, ja tobie wysyłam miłość, ale bez robienia sobie krzywdy tym wysyłaniem, że to jest taki zasadzie, ja się modlę, żeby to wróciło, bo to natychmiast ma wrócić, bo tylko wtedy będzie miłość.
A tak naprawdę podskórnie, w sercu gdzieś tam człowiek może wiedzieć, nie, w ogóle tego nie chcę. Nie chcę mieć z tą osobą nic wspólnego. Tak deep down, tak wiecie, gdzieś tam głęboko w, w podświadomości może, albo w, głęboko, głęboko w świadomości, gdzieś tam takie coś może być. I żebyśmy dawali sobie wolność i jednocześnie w dawaniu tej wolności to nie chodzi o to, żeby od wszystkiego uciec, od całego świata. I od wszystkiego i stwierdzić, wszystko jest złe, tak więc ja daję wszystkiemu wolność, niech oni wszyscy robią co chcą, a ja będę nieszczęśliwy. Ale będę w wolności. Bo takich ludzi, którzy mniej więcej tak to rozumieją, też spotkałem. I wtedy to jest po prostu nic innego, jak zwykła forma izolacji ego. Tak? Najzwyklejsza w świecie, czyli po prostu izoluję się od świata, izoluję się od ludzi, od społeczeństwa, od wszystkiego, co tutaj się dzieje, ponieważ ja daję wszystkiemu wolność, a wszystko robi takie rzeczy, które mi się nie podobają, które są niczym innym jak odzwierciedleniem czegoś, co znajduje się we mnie i te wszystkie interakcje za bardzo mnie bolą, dlatego tym bardziej się zizoluję, zrobię skorupę ego, poleję ją duchowością, żeby ta skorupa ego była jeszcze bardziej twarda i ja jestem uduchowiony, bo się od wszystkiego odizolowałem. Ale wszystko jest jednią. Nie, nie jest wszystko jednią, bo jest wojna za wschodnią granicą. Okej, porusza się coś w tobie, tłumacząc z myślenia egotycznego na myślenie bardziej świadome. Widzisz wojnę, sprawia to, że porusza się coś w tobie i masz trudność w daniu wolności komuś, że ktoś może zrzucać bomby za granicą, a może w innym momencie zrzucać bomby w granicach, w których ktoś się znajduje i to, że ty może będziesz potrzebował z czymś takim coś kiedyś zrobić lub teraz zrobić wewnętrznie, a kiedyś może całkiem fizycznie, autentycznie. I co wtedy? Tak? Czy to jest dalej wolność miłość? Nie, nie, to nie jest wolność miłość, bo moje ciało może czuć się zagrożone, czuję takie przyspieszone bicie serca, to nie jest wolność, po prostu się boję o życie. Okej, ale rozumiesz, że wszechświat może kiedyś zadecydować, że jest koniec twojej podróży tutaj w fizycznym wehikule zwanym ciałem? Albo też, że jest koniec relacji, bo jedno z was postanowiło na bardzo radykalną drogę pełnego wyjścia z czasu. Ten pan i ta pani została y, wdową w jakimś sensie? Tak? Rozumiesz, że jest taka możliwość, że ktoś podejmie taki wybór, że, że koniec i że na przykład ty zostaniesz sam lub że tego ciała nie będzie z jakiegoś powodu. I czy to jest pomyłka lekarza, czy to jest choroba, czy to jest coś wrodzonego, co się ujawnia, czy to jest nagła śmierć w wypadku, czy w czymkolwiek innym, czy to jest tak zwana śmierć naturalna, to już nie jest aż takie ważne. Jest wolność również tutaj, w odchodzeniu z tego doświadczenia. I my tym bardziej sobie tej wolności nie dajemy. No bo ta osoba nie mogła była umrzeć, ona nie powinna, bo ja zostałem dzieckiem i jej nie było, i mi zabrakło, i nie mam tej miłości i tak dalej.
Ona czy on, ta istota mogła podjąć taką decyzję, ponieważ ma wolność. Ludzie mogą podejmować różne decyzje. I teraz w naszym, naszym zadaniem jest nauczyć się funkcjonować w tym polu wolności. Dlaczego to jest nasze zadanie? Ponieważ my w tym polu tak czy siak funkcjonujemy. I zamiast swoim wehikułem swojego życia, swojego doświadczenia rozbijać się, to my możemy się nauczyć tego, że to tak po prostu jest. To po prostu w ten sposób działa z tą wolnością. I ja w zasadzie nie zdradzam wam żadnych sekretów, bo każdy gdzieś tak naprawdę deep down, wewnątrz, on doskonale o tym wie, że tak to działa, bo tak to działa. To jest po prostu w ten sposób to funkcjonuje. Tylko że my jako społeczeństwo nauczyliśmy się zbiorowo, kolektywnie narzucać na to pewne osądy, pewne nasze wyobrażenia. Nie, ta osoba nie powinna była umrzeć. Ta relacja nie powinna się zakończyć. Ten pracodawca nie powinien tak zrobić. Ta partia to, ta, ten państwo to i tak dalej. Tak, to się nie powinno zadziać. Zrozumcie, że my chcemy poczuć tą jednię i wtedy jest bezpieczeństwo. To, co, o czym mówili mistycy, chociażby chrześcijańscy. Bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest w tym poczuciu tej jedni, nawet jeżeli ktoś cię prześladuje. Okej, on tak wybiera. Ja wybieram poczucie bezpieczeństwa, ja wybieram nie danie się czyjejś tyranii i co się stanie, zobaczymy. Wyniki mogą być różne. Możliwe, że przylecą kruki czy wrony i przyniosą mi jedzenie. Możliwe, że pójdę gdzieś i wytryśnie nagle woda, gejzer czy źródło się pojawi. Możliwe, że spadnie manna z nieba. Możliwe, że to będą lwy na arenie. Dajemy wolność, tak? I teraz okej, ale jak jest manna z nieba, to ja się inaczej czuję. Jak są lwy na arenie, czuję się inaczej. Rozumiem. To są odczucia. One przeminą. Ich nie będzie. Wchodzimy naprawdę głęboko. Kto chce jeszcze bardziej się w to zanurzyć, tak jak mówiłem, zapraszam na warsztat Pełnia Miłości piętnastego osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego z energią Marii Magdaleny, z energią Jeszuy poprowadzi Dominika i ja i zapraszam na wideokurs Droga do Boga, głęboka mistyczna droga. Dziękuję.